To jest ciężka sytuacja, kiedy nasi bliscy są w takim dramatycznym momencie i ciężko jest im wtedy pomagać. Jak to robić, żeby jeszcze bardziej ich, nie wiem, nie zdołować, żeby im pomóc, a nie wręcz przeciwnie?
Jest kilka takich rzeczy, których na pewno nie wolno bardzo ciężko chorym mówić. Na przykład takie odpędzanie złych myśli poprzez budowanie swojego strachu, znaczy maskowanie swojego strachu i mówienie jak mantra: będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. My chorzy wcale tego nie potrzebujemy. My potrzebujemy bliskości. I paradoksalnie w chorobie potrzebujemy prawdy. Oczywiście ta prawda nie jest prawdą, nie jest sztuką dla siebie, nie jest prawdą samą w sobie zimną, która zabija i zabiera nadzieję, ale to jest prawda najlepiej przekazana przez najbliższych, że słuchaj Halina, to jest ciężka choroba, będziemy robili wszystko, żebyś jak najlepiej się czuła i jak najdłużej z nami była. A my na pewno przy tobie będziemy, bo ciebie kochamy, bo ciebie nie zostawimy, bo po prostu chcemy, żeby nawet nasze nadwątlone relacje kiedyś teraz się na nowo zacieśniły. Żebyś się czuła po prostu bezpiecznie.
Największy problem chyba jest z tą bliskością. Jak być blisko takich osób? W jaki sposób?
No Piotrze, no jak być blisko? No przytulić się, jeżeli jest możliwość, to pójść na spacer, pogadać. No. To jest cały problem właściwie naszej cywilizacji, że jesteśmy otoczeni mnóstwem ludzi, a tak naprawdę nie dbamy o przyjaźnie, nie dbamy o relacje. Te nasze często relacje w domu są takie sztywne albo takie cukierkowe, takie na pokaz. I później to nasze odchodzenie też jest sztywne i na pokaz, a czasem cukierkowe, a czasem dramatyczne. Im więcej normalności w życiu, tym więcej normalności w ciężkim chorowaniu i w umieraniu. Jeżeli, załóżmy, twój brat byłby sparaliżowany, ale głowa działałaby doskonale, to wiadomo, że będą rzeczy obiektywne, których on nie zrobi. Więc jak będziesz wkładał mu spodnie, to nie będziesz miał do niego pretensji, że on tego sam nie zrobił. To są rzeczy oczywiste, które się Robi w ten sposób, żeby osoba, która nie może tego, żeby osoba niepełnosprawna nie poczuła się dotknięta, tak by one właściwie nie istniały. Ale jeżeli będzie się użalał nad sobą i narzekał, to masz prawo go ochrzanić i postawić do pionu i powiedziałbyś pewnie swojemu bratu: słuchaj, masz talent, umiesz pisać wiersze, jesteś świetny w komputerach, do roboty, nie opieprzaj się, nie leż w łóżku.